Witam, kochani, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początku ściskam Was bardzo mocno, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat. Dostałem takich parę wiadomości, które naprawdę troszeczkę mnie zaniepokoiły, w sensie takim, no wiadomo, o to trzeba też jakby prosić Pana Boga, tak? Matkę Bożą, ale w tych wiadomościach, kochani, to nie jest najważniejsze, bo niektórzy ludzie, kochani, proszą na przykład pomódl się za mnie o dobrą pracę. Kochani, mam przekonanie w sercu, że Bóg widzi Ciebie, Matka Boża, jeżeli regularnie się modlisz, oddajesz cześć Bogu, chodzisz na adorację, chodzisz na Eucharystię, modlisz się na różańcu. Oni wszystko to widzą, kochani, to jest Ojciec nasz w niebie i Maryja, Matka nasza. Ona wszystko to wie, ona wszystko wie, że wszystko daje nam to, co najbardziej potrzebne. Czasami my o coś nie prosimy, oni nam to dają. Także, kochani, moim zdaniem powinniśmy dzisiaj się na dzisiejsze czasy błagać Jezusa i Maryję nieustannie każdego dnia o siły potrzebne do tego, żebyśmy się nigdy nie zaparli Go, żebyśmy mieli siłę do tego, żeby żyć na co dzień Ewangelią. To jest najważniejsze, żeby miłość nasza nie ustała. Do Boga przede wszystkim, do naszego Stwórcy, żebyśmy się Go nie zaparli, żebyśmy zawsze mieli na uwadze to, że wpatrzeni w życie wieczne, kochani, w nagrodę, jaką nas czeka, życie wieczne, bez żadnego lęku, bez żadnego smutku, bez żadnej depresji, lęków, nic, kochani. Będziemy ciągle uwielbiali Jezusa, będziemy Go widzieli twarzą w twarz. Słowo Boże nam mówi, kochani, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Dlatego moim zdaniem każdego dnia powinniśmy błagać, żeby miłość nie wygasła, żebyśmy pałali miłością jedni ku drugim, żebyśmy pomagali sobie nawzajem, wspierali siebie w potrzebach. A modlitwa ma wielką moc, kochani. Wielką moc ma modlitwa. Matka Najświętsza słucha każdej modlitwy, przychodzi z pomocą, kochani. I naprawdę, wybaczcie mi, może jest to osoba właśnie ta, która będzie tego słuchała. Matka Boża wie, że potrzebujesz pracy, ale może akurat tej pracy ci nie chce dać ze względu na to, że może w tej pracy jeszcze coś by się takiego wydarzyło, akurat może taką pracę, jaką ty chcesz, że coś złego by się wydarzyło. Dlatego dziękuj Bogu, że jest tak, jak jest. Uwielbiaj Jezusa we wszystkim, na pewno niczego ci nie brakuje. Jezus mówi przecież wyraźnie, Bóg Ojciec wie, czego nam potrzeba, zanim jeszcze Go o to poprosimy. Kochani, naprawdę bierzmy na serio słowa Pisma Świętego, czytajmy Słowo Boże regularnie. Wtedy będzie mniej lęku w nas, bo to słowo naszego Ojca, który do nas kieruje każdego dnia. Czytajmy, ściągnijcie sobie na aplikację na telefon Ewangelia. Każdego dnia słowo, które Kościół nam daje do rozważania. Sam Bóg do nas mówi, kochani. To jest piękne, że właśnie skupić się na tym, co jest najważniejsze. A to wszystko będzie nam dodane, kochani. Jezus mówi nam wyraźnie, no żebyśmy się nie martwili o to, co mamy jeść, co mamy pić, czym mamy się przyodziewać, kochani. Bo poganie o to zabiegają.
Ja to zawsze będę powtarzał, bo to jest bardzo ważne, kochani. No, troszczcie się najpierw o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Wy zatem tak się módlcie, mówi Jezus. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech święci się imię Twoje, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola wypełnia się w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść chleba naszego daj nam dzisiaj. Mi chodzi tutaj, kochani, że bez Eucharystii nie możemy żyć tak naprawdę, bo umieramy, wygasamy, nasza dusza przygasa, wygasa, bez życia. Nie mamy życia w sobie, kochani, jak nie spożywamy ciała Pańskiego. Zobaczcie, to nie ja mówię, to sam Jezus mówi. Kto nie spożywa mojego ciała, nie ma w sobie życia, kochani. Nie ma świeżości takiej, nie ma mocy takiej, którą daje Jezus. Jezus daje moc, Jezus jest mocą, Jezus jest wszechmogący, kochani. Dlatego On jest na trudne czasy Eucharystia, kochani. Przyjmowanie Go w Komunii Świętej. To jest wielka łaska dla nas, że On daje się nam, kochani, w Komunii Świętej. To jest coś niesamowitego, żeby, jeśli tak się zastanowimy nad tym, kochani, to jest wielki, przeogromny dar, który powinniśmy szanować do końca naszych dni, na kolanach przyjmować Go z czcią, z miłości do Niego, kochani. No tyle wycierpiał, no to jak można nie przyklęknąć, kochani? No jak można nie przyklęknąć, no? Porozważajcie sobie od początku, od modlitwy w Ogrójcu, jak cierpiał, krople krwi spadały na ziemię, pocił się krwią. Mówił, oddal ode mnie ten kielich, bo Ojcze, tak się przestraszył, tak się bał tego, co go czeka, ale nie moja wola, niech się Twoja stanie. My też powinniśmy tak wołać na kolanach, niech Twoja wola się stanie, Ojcze, nie moja. Jezus umocni nas w godzinie próby, uwierzcie mi. Będą ciemności, kochani, będzie ciężko, będzie mega ciężko. I dlatego nie powinniśmy się modlić o jakąś pracę, tylko powinniśmy się modlić, żeby miłość nasza nie wygasła do Jezusa i do Matki Bożej i do sakramentów. Mój kolega ostatnio na Facebooku zamieścił, że z Włoch taki, nie? Mieszkaliśmy po sąsiedzku w Medjugorje. Wspaniały człowiek, naprawdę wspaniały. Też miał problemy ostro z narkotykami, z alkoholem. Jeszcze do Medjugorje, pamiętam, kiedyś przyjechał pierwszy raz, mówi, chciał się ogarnąć. To też tam popijał, popalał, ale teraz już nic, kilka lat już nic. To z innego miasta, kochani, gdzie naprawdę jest tragedia z mszą świętą, przeprowadził się do Bolonii. Napisał, że do Bolonii teraz się przeprowadził, że w Bolonii, także ktoś tu jest z Włoch, słucha mnie, to może warto jest pojechać do Bolonii, nie wiem, no święty Jan Vianney chodził po kilkanaście kilometrów na Eucharystię, żeby tylko spożyć ciało pańskie, bo wiedział, jaka to jest moc, jakie to jest zbawienne dla duszy i ciała, kochani. Także takie krótkie moje jakieś takie, taka krótka refleksja na ten temat, kochani, no. Pamiętajcie o modlitwie różańcowej, kochani. Modlitwa różańcowa, noście sobą różaniec. Przewieszajcie w samochodach. Nie tylko przewieszajcie i noście, ale każdego dnia módlcie się, kochani. To da wam wiele siły do tego, żeby żyć na co dzień Ewangelią. Matka Boża przyjdzie do was realnie obecna. Pocieszy wasze serce, pocieszy wasze rodziny, pocieszy wasze dzieci.
Za które trzeba najwięcej teraz się modlić, żeby miłość nasza nie ustała do Jezusa i do Matki Najświętszej, kochani, do Eucharystii, do Słowa Bożego, do Pisma Świętego. Żebyśmy każdego dnia rozważali Słowo Boże. Słowo Boże i nim żyli na co dzień, kochani, a zbawimy nasze dusze. Także, kochani, ściskam Was jeszcze raz mocno, serdecznie pozdrawiam i proszę Was o modlitwę za mnie. Niech Wam dobry Bóg błogosławi. Amen.